Siemaneczko, z tej strony Kosmita i witam was wszystkich bardzo serdecznie na naszym pierwszym odcinku z Minecrafta. Jak widzicie, właśnie nam się ładuje Minecraft. Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba. Dzisiaj tak sobie zrobimy nie za długi odcinek. Pierwszy właśnie z Minecrafta. Ale zanim jeszcze przejdziemy do odcinka, to zjeżdżajcie tam na dół, zostawiajcie subika z dzwoneczkiem oraz łapeczki do góry, a my właśnie przechodzimy.
Chat.
Jak właśnie to mogliście słyszeć, tutaj mi się odpaliło takie tłumaczenie. Ja pewnie to pomiędzy odcinkami to pewnie wyłączę sobie. Jak właśnie się widzicie, właśnie się zespawnowaliśmy na takim oto świecie. Więc sobie teraz może zejdziemy, ścinając to drzewo. To mamy jakiegoś jeszcze liska, o. To mamy liska. Będziemy odcinki nagrywali na telefonie, no ale innych niestety nie mogę. Więc mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba. Z Minecrafta. No a my sobie teraz skopiemy to drzewo. Mam nadzieję, że tylko moby nam się za szybko tutaj nie pojawią, bo chyba mamy na normalu, ale zaraz to sprawdzę, tylko zetniemy to drzewo. Jesteśmy już chyba blisko ziemi nawet. Tak, jeszcze chyba z dwa bloki, będziemy już na samej ziemi. Okej, dobra, i teraz sobie sprawdzę, jakie my mamy ustawienie, jakie mamy tryby. Zobaczymy. Przetrwanie mamy i tu potrzebny będzie chyba moment. Na chwilę sobie o tak kreatywa, żeby mi się włączył domyślny i teraz przetrwanie. Mamy ustawiony na normalnym. Może być normalny, to nie jest nic złego. Dobra, to sobie wznawiamy grę i jak właśnie widzicie, jesteśmy sobie no, w tym drzewku, jak sobie chcieliśmy. Dobra, no i to mamy drewienko, tutaj może jakieś sobie słodkie jagody byśmy pozbierali. Dobra, mamy słodkie jagody, nie mamy, mamy 8 serduszek tylko, więc tak. Zrobimy sobie to szybko na deseczki. Zrobimy mały crafting table. Dobra, postawimy sobie pyk. I zrobimy sobie patyki. Nie wiem, czemu mi się to nie przesunęło. A więc zrobimy sobie na szybkości 12 patyczków. To będzie seria, więc pewnie wszystkiego nie będziemy takiego speedruna robili, więc zrobimy sobie kilof, zrobimy sobie sikierkę drewnianą. No i chyba niedługo będziemy lecieli. A, jeszcze sobie zabierzemy ten crafting table. Gdzie on jest? Nie. A, tu jest, dobra. Pewnie wielu z was już mi pisze w komentarzu, że postawili ten crafting tam przy ziemi. Ale no mamy i... Są jeszcze jakieś? Borówy?
A, są. Nie urośnięte, dobra. My sobie teraz weźmiemy jedzenie. No, przepraszam cię, krówka. Chodź tu. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. No i super. Mamy pierwsze nasze jedzonko. No i co? I chyba poszukamy sobie jakiegoś stołu, na sobie możemy się wkopać w ziemię. Więc sobie wkopiemy się. Okej, dobrze, dobrze się wkopiemy. Poszukamy sobie stołnika. Nie będę raczej szukał kopalni, tylko się tak wkopiemy, bo to jest dużo szybsze. Chociaż i tak nie robimy żadnego jakiegoś tego, jak to się nazywa. Jej, zapomniałem, jak to się nazywa. No żadnego takiego szybkiego przejścia Minecrafta, więc pozbieramy sobie trochę tego i mamy na sam start już żelazo, więc jest dobrze, dobrze. Może coś sobie jakiś się ściemnia, czy mi się tylko wydaje? Nie, się chyba ściemnia, chociaż nie wiem, nie jestem pewien. Chyba się właśnie ściemnia. Więc nie wiem, czy my się tutaj nawet nie zamurujemy. Ale raczej pewnie nie. Pewnie sobie coś tutaj zrobimy, jakieś pochodnie pewnie sobie ogarniemy. Okej, nie, mi się wydaje, że się ściemnia. I chyba się właśnie ściemnia. Dlatego może ja bym się nam tutaj no tak na szybkości tak właśnie zalepił. O, tutaj może nie, bo nie będziemy nic widzieli. O, tak sobie się zamurujemy. No i będzie chyba dobrze, jak to będziemy. Dobra. No to tak, sobie na tym jeszcze odcineczku zrobimy sobie tutaj kilowka kamiennego. Oczywiście kamienną sikierkę, to możemy sobie tutaj dać. No i zrobimy sobie jeszcze, co my sobie jeszcze zrobimy? Jeszcze zrobimy sobie piecyk. Piecyk, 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 dobrze. No, okej. I robimy sobie teraz piecyka ładnego. Pyk, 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 super. Sobie teraz tu go postawimy. Tutaj już zaraz zatkamy sobie na przepalanie, bo będziemy tak mieli jasno. Więc tak. Więc wykopiemy sobie jedno żelazo, bo się chyba już noc zbliża, chociaż nie. A może nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, nie wiem. Ale sobie właśnie przepalimy teraz na szybko to żelazo. No niestety muszę deskami, ale no innego wyjścia nie mam. Może ja się tutaj na szybko zamuruję, bo to jeszcze nigdy nie wiadomo. Więc sobie przepalimy sobie, moment, co się szybko. Tak, to się dość szybko przepala. Więc my sobie tutaj jeszcze pozbieramy trochę tego żelaza i teraz już nic nie widać. O, ale znalazłem piecyk, więc lecimy dalej z tym koksem. Więc tak.
Słyszałem przed chwilą zombiaka, ale chyba możliwe, że to jest gdzieś cave. Ale to zostawimy już na następny odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić subika z dzwoneczkiem oraz łapeczki do góry. No a my już niestety kończymy. Więc do zobaczenia. Siemaneczko, eleczko i pół. Zobaczymy się w następnym odcinku. Może wybierzemy się gdzieś do kopalni, więc nara.